Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Państwa do krakowskich sklepów. Będzie to sklep Bracka Fashion trzynaście i krakowskie Turnusy. Pokażę Państwu nowe kolekcje wiosna-lato z tych właśnie sklepów. Sklep Bracka Fashion trzynaście jest, jak sama nazwa wskazuje, na ulicy Brackiej i serdecznie wszystkich krakowian, a także turystów, którzy będą w Krakowie, tam zapraszam, ponieważ właścicielka zawsze stara się, aby były pojedyncze sztuki, ewentualnie dwie, trzy w różnych rozmiarach. Poza tym kolorystyka jest zawsze skomponowana tak, aby można było poszczególne elementy ze sobą połączyć. Ale zacznijmy od początku. Znalazłam super genialne spodnie jeansowe i również spodni jeansowych jest cała sekcja w sklepie, więc również zapraszam. Nawet jeżeli jesteś zwolenniczką na przykład jeansów, to właśnie zapraszam Cię, bo są fantastyczne, dziwne fasony. Nie wszystkie fasony znajdziemy w sieciówkach. Ja przymierzam super szerokie spodnie, ale dopasowane w talii, fenomenalne, szerokie nogawki poszerzające się ku dołowi i jeszcze w dodatku boczny, boczna wszywka, tak bym to powiedziała, boczny trójkąt jeszcze boczny, że y, spodnie utrzymują fason tej szerokiej nogawki, a przy okazji i z boku, ktoś patrzący z boku i z tyłu i z przodu są po prostu ciekawe i dziwne, a ja właśnie tych dziwności, fajności, czegoś, co zwróci moją uwagę, poszukuję w ubraniach i właśnie w Fashion Bracka trzynaście zawsze są jakieś ciekawe ubrania. Te spodnie można połączyć z krótkimi bomberkami, których jest kilka fajnych sztuk, których nigdzie więcej nie widziałam w Krakowie, tylko właśnie tam. Więc do tych szerokich spodni w super modnym trendzie są krótkie bomberki, krótkie kurteczki. Ja przymierzam z krótką kurteczką, fenomenalny fason, taka prosta, modna kurtka, które teraz są bardzo popularne, wielkie kieszenie zewnętrzne, które są bardzo popularne i kolor jasno-beżowy czy jasno-brązowy, który można montować z innymi kolorami, a także i fasonami, bo po prostu są to fasony klasyczne. Wygląda to świetnie, ale poszłam jeszcze o krok dalej i znalazłam kamizelkę oversize'ową. Na mnie jest niestety za duża, bo to był rozmiar L i oprócz tego, że L, to jeszcze oversize'owa, tak też więc, ale gdyby była mniejsza, byłaby fenomenalny zestaw. Te właśnie szerokie spodnie o ciekawym fasonie i kamizelka, również nie do końca taka zwykła, klasyczna kamizelka od garnituru. Świetny zestaw. Poza tym tą kamizelkę można, jak Panie widzicie, montować z innymi ubraniami, które sobie wzięłam do przymierzania. Przymierzyłam również spodnie. To był rozmiar M, na mnie były bardzo dobre, a nawet luźne, tyle że za długie. Piękny, piękny, prosty fason, super modny, gumeczka z tyłu, zameczek z boku. To jest bardzo ważne, to nie jest takie wciągane tylko spodnie na gumeczce, ale jest elegancki zameczek, więc spodnie i materiał był elegancki i szycie eleganckie, więc można połączyć z żakietami, można połączyć ze sweterkami, można połączyć z super modnymi elementami garderoby, tak jak ja na przykład z tą kamizelką. Piękny, ko-, piękny kolorystyczny zestaw na spodniach, czyli od y, jasnych kremów po czernie. Więc jeżeli jakaś osoba kocha takie naturalne kolory, to bez problemu te spodnie są wyjątkowo eleganckie i klasyczne i mogą być na wielkie wyjścia, mogą być również na co dzień. Wystarczy tylko na przykład biały podkoszulek i coś takiego bardziej dziennego. No może jakiegoś super modnego, wtedy te spodnie będą miały wydźwięk taki dzienny. Wybrałam sobie zestaw, znaczy ja zmontowałam zestaw, ale oczywiście można kupić zupełnie osobno. Marynarka z bufkami. Bufki są super modne w tym sezonie, więc bufki, bufki, czyli rękaw sięga do wysokości łokcia lub troszeczkę poniżej. Zależy, jak to jest wysoki. Ja jestem niska, metr pięćdziesiąt pięć, więc na mnie ogólnie ten żakiet jest za duży. Przy czym o, w ogóle rozmiar <laughs> też jest za duży. Niestety już nie było eski. Ale są połączenia dwóch kolorów nieoczywistych, tej takiej wojskowej zieleni i czegoś troszeczkę mniej zielonego koloru. Dwurzędowy żakiet i ja dobrałam do nich spodnie, które oczywiście mogą być w zestawie, czyli to są takie spodnie cargo, ale raczej szyte jak takie spodnie zwężane do dołu. Przy czym znów jest ta sama wstawka, co na rękawach żakietu, więc spodnie i żakiet mogą być razem. Dodam jeszcze, że spodnie są z super modnymi ćwiekami, takie jak są przy, nie wiem, przy kurtkach, przy kurtkach parkach. To jest ten taki super teraz modny element, właśnie te troczki takie na sznureczkach. To jest super modny element, więc te spodnie posiadają. Ja się zgubiłam w tych spodniach, bo po pierwsze były na mnie za duże, dwa, jestem za niska. Te spodnie są szyte na osobę wysoką, przynajmniej metr sześćdziesiąt pięć, ponieważ to podwinięcie nie jest przeze mnie podwinięte, to jest podwinięcie tak zwane oryginalne, Czyli one muszą być przed kostkę, żeby ta szerokość bioder, jeszcze te szerokie kieszenie cargo, takie wojskowe, no nie, nie sprawiły, że będziemy wyglądały na grubsze niż jesteśmy. Więc zestaw super modny, świetny, świetnie się czułam, pomimo tego, że wszystko było na mnie za duże, to i tak się świetnie czułam. Bardzo mi się ten zestaw podobał. Jeżeli ktoś poszukuje takich innych rzeczy niż w sieciówkach, to ten zestaw na pewno do tego rodzaju można zaliczyć. I znów, jak Panie widzicie, można pojedyncze elementy ze sobą łączyć, bo tak jak powiedziałam, w sklepie są takie kolory, które można ze sobą w każdym momencie połączyć. Czyli biele, kremy, beże, brąza, jakieś odcienie zieleni, te wszystkie kolory można ze sobą połączyć i świetnie ze sobą wyglądają, przy czym są modne i klasyczne. I jak Pani widzicie, również tutaj te spodnie z tą fajną, oversize'ową kamizelką również świetnie wyglądają. Tak samo będą świetnie wyglądać z tą krótką kurteczką, którą wcześniej przymierzałam, z czarnym żakietem, z bomberką, z kurtką skórzaną. Ze wszystkimi tymi elementami te spodnie będą świetnie pasować. A ta kamizelka będzie świetnie pasować, obojętnie czy to będą białe spodnie lniane, czy to będą białe jeansowe, czy to będą jeansowe spodnie wąskie, które są teraz modne, to również ta kamizelka świetnie się obroni. Wzięłam sobie jeszcze do przymierzenia zestaw. Oczywiście można kupić osobno marynarka i spodnie szerokie, takie typowo teraz męskie, super modne spodnie o super modnym kroju. No i mamy ten super modny kolor, czyli brzoskwiniowy. Marynarka i spodnie są uszyte z tego samego materiału, czyli z dodatkiem, dość dużym dodatkiem lnu. Więc ogólnie cały ten zestaw wygląda, jakby był szyty z lnu. I to świetnie, i to, i to jest super, bo już na takie cieplejsze dni, czy nawet lato, biały podkoszulek, ta marynarka, spodnie i będziemy miały pełną stylizację, a będziemy wyglądały genialnie. Czy pójdziemy na zakupy, czy pójdziemy do pracy, czy pójdziemy do szkoły, czy na wykłady, będziemy wyglądały genialnie i właśnie ten zestaw super mi się spodobał. Niestety góra jest dla mnie troszeczkę za duża, <laughs> spodnie za długie, ale w sklepie jest jeszcze ten sam zestaw, czyli spodnie i marynarka, ale w troszeczkę innym kolorze, właśnie coś zielonkawy seledynek, więc również zachęcam, jeżeli ktoś akurat nie lubi brzoskwiniowego, to może inne odcienie właśnie tego zestawu.
No, bardzo mi się podoba. Przy czym znów można te spodnie połączyć z, na przykład z tą kamizelką, albo na przykład można ten super fajny, lekki, lniany y, żakiet, marynarkę dołączyć, przypuśćmy, do wcześniejszych jeansów. Jak Panie widzicie, tych kombinacji jest ogromna ilość i jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia tego sklepu, bo jest mnóstwo świetnych, ciekawych rzeczy, ciekawie skonstruowanych i ciekawie uszytych. Spacerując po Krakowie zajrzałam jeszcze do krakowskich turnusów i znalazłam sobie taką super modną sukienkę w stylu koszulowym. To jest Ralph Lauren. Góra jest szyta jak zwykła koszula, a dół jest, jest spódnicą szytą z koła. Rok temu kupiłam inną białą sukienkę Ralpha Laurena i jestem i chwilowo jestem zachwycona tymi właśnie sukienkami. Można ją nosić do szkoły, do pracy, na co dzień, na zakupy, wszędzie jest fenomenalna. Nie za krótka, nie za długa, nie mam problemu z tym, żeby się schylać, że jest po prostu za długa. Jestem bardzo zadowolona z, z mojego dzisiejszego spaceru. A właśnie, jeszcze w turnusach mierzyłam trencz w kolorze czerwonym. Po prostu dlatego, że był czerwony i bardzo mi się spodobał. Od razu mówię, nie popatrzyłam na rozmiar. Ma tutaj świetne ściągacze, no ale mimo wszystko jest na mnie za duży. Jeżeli ktoś potrzebuje <laughs> czerwonego trenczu, to oczywiście też zachęcam. Rozmiar chyba czterdzieści dwa albo czterdzieści cztery, więc być może ktoś po prostu wysoki potrzebuje oversize'owy czerwony trenczyk. Ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się Paniom spodobały propozycje i oczywiście zachęcam do, do odwiedzenia Krakowa i zachęcam do odwiedzenia, przypuśćmy, tych dwóch sklepów.